Ukraińcy chcą świętować w Warszawie Dzień Niepodległości Ukrainy. W ubiegłym roku śpiewali banderowską pieśń. Wydarzenie to, organizowane przez inicjatywę Euromajdan Warszawa we współpracy z fundacją Stand With Ukraine, ma przyciągnąć blisko trzydzieści tysięcy uczestników. Patronat nad imprezą objęli prezydent miasta stołecznego Warszawy, minister kultury i dziedzictwa narodowego oraz ambasada Ukrainy w Polsce. Brzmi to jak wielkie przedsięwzięcie, ale jako Polak, który szanuje swoją ojczyznę, zadaję sobie pytanie, czy w tym wszystkim nie gubimy gdzieś naszej tożsamości? To już trzecia edycja tych obchodów, które odbędą się na Placu Zamkowym, miejscu, które dla każdego Polaka jest symbolem naszej walki o wolność. Zaplanowano występy artystów z Polski i Ukrainy, co brzmi jak piękny gest solidarności. Ale kiedy przypominam sobie zeszłoroczne obchody, w których śpiewano pieśń Czerwona Kalina, czuję niepokój. To ukraińska pieśń wojskowa, będąca hymnem strzelców siczowych i jedną z popularnych pieśni w tak zwanej ukraińskiej powstańczej armii. Nazywa się ją czasem nieformalnym hymnem U P A. U P A dla wielu z nas to nie walka o wolność Ukrainy, ale tragiczne wspomnienia Wołynia, gdzie ginęli nasi rodacy. Czy śpiewanie takich pieśni w sercu Warszawy to nie wyraz braku szacunku dla polskiej historii i dla tych, którzy tam stracili swoje życie? Polska otworzyła swoje serce dla Ukraińców, szczególnie po wybuchu wojny. Ale czy nie nadszedł czas, by jasno określić granice? Czy Plac Zamkowy powinien być miejscem dla pieśni i symboli, które dla wielu z nas są nieakceptowalne? Solidarność z Ukrainą jest ważna, ale nie może oznaczać zapominania o naszej własnej historii i ranach, które wciąż bolą. Jako patriota chciałbym, aby takie wydarzenia szanowały uczucia Polaków i nie budziły niepotrzebnych kontrowersji. Czy tegoroczne obchody będą krokiem w stronę wzajemnego zrozumienia, czy znów wywołają burzę w sercach tych, którzy pamiętają o polskiej krzywdzie? Warto się nad tym zastanowić, zanim Plac Zamkowy znów wypełni się okrzykami Sława Ukrainie.
Nie wolno dzielić ukraińskich zbrodniarzy z O U N i U P A na dobrych i złych. To bardzo istotna rzecz, żeby prawda o rzezi wołyńskiej, prawda historyczna była przekazywana i kultywowana w Polsce w sposób jednoznaczny i jednoznaczny, żeby ta prawda wybrzmiewała w relacjach międzynarodowych, szczególnie, jak wiemy, należy edukować w tej materii obywateli Ukrainy, a przede wszystkim władze Ukrainy. Drodzy Państwo, politycy PiS chcą ścigać odwoływanie się, za odwoływanie się do ideologii ukraińskich zbrodniarzy, ale nie we wszystkich przypadkach. Na czym polega problem? Otóż problem polega na niekonsekwencji, że część formacji ma być uwzględniona w zapisach prawa, a część z niewiadomych przyczyn ma być wyłączona. Otóż projekt nowelizacji ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej autorstwa właśnie PiS skupia się na potępieniu Członków i współpracowników organizacji ukraińskich nacjonalistów z frakcji Bandery, w skrócie O U N B, oraz Ukraińskiej Powstańczej Armii, czyli U P A. Natomiast pomija frakcję Melnykowców, czyli O U N M, która również uczestniczyła w zbrodniach. Nowelizacja artykułu pierwszego ustawy o I P N rozszerza zakres ścigania na zbrodnie nazistowskie, zbrodnie komunistyczne, zbrodnie członków i współpracowników O U N B oraz U P A, zbrodnie innych ukraińskich formacji kolaborujących z trzecią Rzeszą, inne zbrodnie przeciwko ludzkości wojenne. Pominięto tutaj, podkreślam, frakcję O U N M oraz inne struktury O U N, które istniały przed i po wojnie. Mimo że Melnykowcy kolaborowali z Niemcami, mieli udział w zbrodniach. W artykule drugim A definiuje zbrodnie ludobójstwa dokonane przez O U N B i U P A, inne ukraińskie formacje kolaborujące z trzecią Rzeszą, znowu bez odniesienia do O U N M, które, czyli ta frakcja Melnykowców, które współpracowały z Niemcami, współorganizowało formację S S Galizien, odpowiedzialną między innymi za zbrodnie w Hucie Pieniackiej. Ale to nie tylko e, zmiana tych przepisów, również zmiana kodeksu karnego. E, artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy a penalizuje publiczne propagowanie i właśnie nazizmu, komunizmu, faszyzmu, ideologii, znowu O U N B i U P A. Ponownie pominięto frakcję Melnykowców, którzy również odpowiadali za współpracę z Niemcami i frakcję e, radykalnie antypolską. Projekt ogranicza penalizację tylko do frakcji Bandery, ignorując odpowiedzialność całej O U N, w tym frakcji Melnykowców, co już było powiedziane. W efekcie można stwierdzić, że działalność i zbrodnie tej grupy zostały wyłączone spod ścigania, mimo że kolaborowały z Niemcami, mimo że absolutnie szkodziły Polsce. Co również bardzo istotne, projekt zawęża czas rzezi wołyńskiej wyłącznie do lat tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim czterdziestym piątym oraz jej zasięg, zasięg, pomijając na przykład byłe województwo krakowskie. W ten sposób można odnieść wrażenie, że ta e, straszna rzeź, to ludobójstwo ze szczególnym okrucieństwem miało mniejszą skalę i było tylko epizodem krótszym niż, niż realnie. Szanowni Państwo, jak powiedziałem na wstępie, jest to bardzo trudna przeszłość, ale o pamięć wołają ofiary, o prawdę historyczną musimy dopominać się my, Polacy. Jest to w polskim interesie narodowym i my będziemy tego pilnować, aby ta prawda zawsze wybrzmiewała. Ten projekt trudno oceniać, czy to jest przejaw niechlujności, czy to jest przejaw próby jakiejś tutaj właśnie ograniczenia odpowiedzialności części z tych formacji. Sprzeciwiamy się temu kategorycznie. Wszyscy zbrodniarze są źli, nie ma podziału na dobrych i złych. Bardzo dziękuję, proszę o zabranie głosu posła Andrzeja Zapałowskiego.
Szanowni Państwo, należy sobie zadać proste pytanie. Czy penalizacji powinna podlegać, powinny podlegać formacje, które opo- o, odpowiadają za śmierć ponad sześćset tysięcy obywateli polskich? Tak, proszę Państwa, naziści ukraińscy w różnych formacjach zamordowali ponad czterysta tysięcy Żydów, ponad sto pięćdziesiąt tysięcy Polaków, kilkadziesiąt tysięcy Ukraińców, Rusinów i innych narodowości. To jest dziesięć procent strat, które Polacy ponieśli podczas drugiej wojny światowej. I dlaczego do tej pory tego nie zrobiono? To jest pytanie otwarte. Ten projekt wychodzi także naprzeciw y, przyszłym, przyszłemu pojednaniu polsko-ukraińskiemu, ponieważ jeżeli Ukraińcy nie rozprawią się właśnie z dziedzictwem nazizmu ukraińskiego, które jest y, bardzo często właśnie fetowane w ten sposób, że na sprzęcie, czołgach, transporterach opancerzonych, które Polska przekazała Ukrainie, y, rysują, malują, wieszają znaki związane właśnie z nazizmem ukraińskim. To jest niezwykle ważne, żeby, żeby po prostu doprowadzić do sytuacji, w której będzie to karane w polskiej przestrzeni publicznej. I jeszcze jeden niezwykle ważny wątek. Tym wątkiem jest to, że po zawieszeniu, zakończeniu działań na Ukrainie mnóstwo żołnierzy, którzy będą zwalniani z frontu, przyjedzie do Polski. Wielu walczy w formacjach, które mają w herbie właśnie nazistowskie, ukraińskie znaki, barwy, pod którymi wyrzynano Polaków na Kresach Wschodnich. My musimy działać już wyprzedzająco i nie możemy dopuścić do sytuacji, w której na terenie Polski będzie się szerzył nazizm ukraiński, z którym jest związane właśnie, tak jak wspomniałem, męczeństwo ponad sześciuset tysięcy obywateli Polski.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.